Od małego interesowałem się przyrodą, chodziłem do lasu, zacząłem interesować się tym, co się dzieje w lesie i potem postanowiłem zostać leśnikiem, aby kontynuować te swoje zainteresowania w późniejszym życiu. No, najbardziej satysfakcjonujące to jest takie współżycie z przyrodą, bezpośrednie obcowanie z naturą, możliwość doświadczania przyrody w każdym dniu i w każdej godzinie życia. No, w tym roku zasadziliśmy w leśnictwie Panewnik około 11 hektarów młodego pokolenia lasu. To jest duża satysfakcja dla leśnika patrzeć na to, jak rosną owoce jego pracy, czyli te małe drzewka, które zostały wiosną posadzone i po kilku latach to już są większe drzewa, a po kilkudziesięciu to już mamy duży, dorodny las. Wiadomo, że leśnik nie korzysta z tego, co posadził, to dopiero następne pokolenia, czyli jego wnuki, prawnuki będą z tego w pełni korzystać. Ale leśnik patrzy w perspektywie wielu dziesiątków lat, a nie tylko jednego, dwóch, trzech lat do przodu. Ekoodpowiedzialność to między innymi jest dbanie o to, żeby ten las trwał wiecznie. Czyli mimo, że go użytkujemy, pozyskujemy drewno lub inne produkty leśne, to żeby ten las w dalszym ciągu był w takiej postaci, która zaspokaja wszelkie jego funkcje, czyli zarówno społeczne, ochrony przyrody, ochrony środowiska, a jednocześnie dające produkty takie właśnie, jak powiedziałem, jak drewno, jak inne owoce leśne dla człowieka. Bardzo ważne jest budowanie odpowiedzialności i ekoodpowiedzialności wśród społeczeństwa. I bardzo dobrze jest, że tak jak na przykład Grupa Lelek prowadzi akcje proekologiczne, które zwiększają tą odpowiedzialność i świadomość wśród ludzi.